Lawa jest tuż nad wami, wyłaźcie stąd, szybko, lawa! Ej, ja im może zniszczę sufit, żeby zobaczyli. Patrzcie, lawa!
Oni w ogóle nie ogarniają.
Tu, na górze! Dobra, zalepię to, żeby nie było na mnie.
<laughs>
Wow, dobra, stary, co teraz się... Ej, to już jest po nich.
Nie, to już jest po nich, stary. Jak myślisz, czyżby to?
Witajcie, ja jestem Doknes i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale wraz ze 100 widzami. I dzisiaj będą mieli naprawdę super challenge'a, a wraz z nami dzisiaj jest Czux.
Siemano wszystkim, hej.
Więc macie wyjątkowo Czuxa, a no widzowie, jak widzicie, znowu są nubami, znaczy nie, to się tutaj wycwanił, że sobie zaczęli tutaj niki zmieniać, boże, niki, skiny zmieniać, więc to jest taka malutka mapka, na której będą musieli zbudować wioskę, więc ja myślę, że po prostu wpiszę ukośnik budowanie, nie, ukośnik budowanie, pyk, dobra, budowanie zostało włączone, więc teraz będą mogli stawiać bloki, tak mi się przynajmniej wydaje. Znaczy nie wiem, zaraz. O, stawiają bloki, popatrz, stary, tepnij się do mnie, tepnij się do mnie, patrz.
Tepam się.
Tutaj coś, jakiś paladyn, o nie, stary,
A skąd oni mają to drewno w ogóle?
trzeba starymi odciąć sufit. Trzeba im, stary, no oni mają, stary, w ekwipunku. Zrobiłem tak, żeby po prostu im się samo dawało, jak wbiją na serwa.
Czaję, czaję, no. Czaję, dobra.
To teraz tak. Ja tutaj muszę zrobić sobie set 20, by nie uciekali dachem. O, widzisz, zasłoniłem im dach.
No, no, no.
Oni tutaj już zaczynają jakieś domki budować. Widzę, że tutaj coś jest. Oni mają, stary, tylko 4 materiały. Mają zwykłe drewno. Widzę, jak tam latasz.
No.
Mają zwykłe drewno, takie drewno, znaczy inaczej. Mają, tak, mają drewno i deski, chciałem powiedzieć.
Wełna i schodki, nie? No, no, no.
Ale jak powiedziałem drewno, to chodziło mi o deski. I potem nie wiedziałem, jak...
Jak już nazwać drewno? <laughs>
Tak. No... No był mały z tym problem ogólnie. Tutaj się ktoś w ogóle na odludzi buduje, nie wiem po co rozstawia te schodki, myśli, że go uratują, ale tutaj, stary, jest jakiś koncept. To ewidentnie wygląda, nie wiem, to wygląda na sklepik, stary. Idź tam, idź tam do środka, wbijaj do środka.
Jakoś ciasno tu strasznie, stary.
No stary, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, teraz ci rozwaliłem, teraz idź, dobra, o.
No. Siema.
Dzień dobry, chciałam kupić trochę majonezu w butelce, trochę jajek w kartonie i może sałata. To nie jest sałata, ty durniu!
<laughs> Dałem ci jajka.
Jesteś beznadziejny, stary.
Sałata?
No sałata, jajka, wszystko. Ej, ale popatrz, ej, stary, my tam się na tym jednym sklepiku skupiliśmy, a tutaj popatrz, jak już miasto zaczyna się budować.
Dałem ci jajka. Jajko.
Tutaj jakiś nawet koncept się zaczął zrobić, jakiś taki, nie wiem, japoński styl.
Ale jest straszny chaos, stary. Co to w ogóle ten człowiek tutaj robi? Patrz.
A <laughs> co to ten człowiek tutaj robi?
Most.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Oni, stary, będą mieli 12 minut do zbudowanie. Na razie minęły prawie dwie, więc ja tutaj jeszcze w ogóle timer ustawię, żeby wiedzieć, ile czasu już minęło. Bo w sumie to zapomniałem na początku, ale tak czasem mam, widzowie, więc nie gniewajcie się. Dobra, start. O, teraz mają 10 minut. Tutaj ktoś, widzę, jakiś bardziej ambitny projekt podejmuje. Jakaś, kurczę, wełna biała, która będzie ścianą. Tutaj też, popatrz, ktoś świeczkę wybudował.
No.
No, tak to trochę wygląda.
Tutaj to świeczkę wybudował, no.
<laughs> Jak świeczka, no.
Jak świeczka, dokładnie. Tutaj w ogóle, co? Ej, ja myślę, że to jest ten szkło przez chwilę, nie? Ale jednak nie, jednak, ej, a tutaj to, nie, ten dom mi się naprawdę bardzo podoba. Ten będzie na tyle fajny, że aż mi go będzie żal trochę palić, ale niestety tsunami przyjdzie z tamtej strony, tam gdzie jest ta lawa, więc no będzie tutaj...
Ej, jak myślisz, ten koleś buduje tak na oślep, czy on zaczyna robić jakiś niesamowity projekt? Patrz, to ten, o którym wspominałem wcześniej, że robi jakieś mosty.
To?
Patrz.
<laughs> Nie, co rozumiesz, stary, przez niesamowity projekt?
<laughs> No, wygląda jak niesamowity projekt, tylko jeszcze, wiesz, w wersji szkicowej. Ej, patrzcie to, patrzcie to, czekaj.
No. Nie, nie strzelaj do niego! Nie strzelaj do niego!
<laughs> Sam spadł ci się zabił.
<laughs> Ja, faktycznie, co ty zrobiłeś, stary?
<laughs> Ja nic nie zrobiłem, ja chciałem go tylko wystraszyć.
Biedaczek, biedaczek, no to żeś go tak nastraszył, że aż biedaczek skoczył.
Co to robi? SKKF.
Ej, tam w ogóle są na górze ludzie, stary. Tutaj są ludzie na górze, lol.
Ej, faktycznie, co się dzieje? O co chodzi?
Ej, stary, czekaj, set 0 może zrobię? Okej.
Czas, wszyscy zginęli, stary. Ty zrobiłeś zdziesiątkowane zabójstwo.
No wiem, wiem, wiem. Dobra, dobra, nie, stary, teraz zadziałały. Ja teraz tutaj ustawię nowego spawna. Ojeju, dobra, słuchajcie ludzie, mamy problemy techniczne, ale niestety tak już bywa, zostawcie łapkę w górę.
Ej, patrz, jaki dom tutaj powstał.
No wiem, stary, no mówię, to ten japoński, to nawet jakaś zagroda obok powstaje. Ej, to jest naprawdę kozackie, ej, to jest mega, to mi się mega podoba w ogóle. No, ej, ale stary, aż naprawdę mi smutno będzie, jak my to zaczniemy tutaj wszystko niszczyć. To jakaś scena w ogóle wypadowa jest. Ej, Czuks, dawaj tu. Dawaj tu.
Ja się tepam do siebie.
Tepaj się do mnie, stawaj tu, stawaj tu, stary.
Tepnąłem. No.
Dawaj koncert!
<laughs> Nie mam mikrofonu.
<laughs> Patrz, no. No w sumie tak, dobra, to nieważne. Może w monopolowym kupimy tutaj, w tym wiesz, o co chodzi tutaj. Ej, ale tutaj popatrz i znowu zaczęło się coś budować.
<laughs>
Kolejna świeczka, stary. To ewidentnie jakiś monument, który jest symbolem naszych widzów dzisiaj. Ich wioska po prostu ma taki symbol, wiesz? Chociaż nie wiem, mi się wydaje, to trochę wygląda jakiś palec wskazujący.
Ja wygląda to trochę jak wioska, takie dziwne to. Ale...
No popatrz, to jest stary, to jest ewidentnie ich podium.
Kurde.
Tak, Mister Piterowski, artysta całego przedsięwzięcia, zbudował coś, o tutaj kolejne, popatrz, tutaj kolejny i tutaj kolejny monument.
Ty jak on to zrobił? Aha, ze schodków. Ja pierniczę.
Co?
Ale mindfucka złapałem, stary.
<laughs> No wiecie, no Czuks nie grywa w Minecrafta, on nie zna się na takich sztuczkach jak te, no.
Wygląda jak Jenga.
No trochę, no w sumie faktycznie wygląda mocno jak Jenga. Ej, nigdy na to nie wpadłem, ty to masz jednak łeb. Może powinieneś budować mapki. Jak coś, to miejsce w Pixel Builders Czuks jest otwarte na ciebie. Możesz zawsze rozpocząć swoją karierę jako budowniczy mapek. <gasps> Co jest? Ale epickie, stary, weź się do mnie tepnij. Patrz, widzisz?
Jestem przy tobie cały czas, widzę, widzę.
Ej, ale kozak, stary, to są okna?
Stary, zwykły sześcian.
Ale nie, te okna, stary, one po prostu wyglądają jak twarz creepera albo coś.
Dziurami. Aha, no faktycznie.
Wiesz, o co chodzi?
No, ja też o tym właśnie pomyślałem też o tym, no.
Ale kozackie, ale kozackie. Ja to jednak mam zdolne widzów, zostawcie za widzów łapkę w górę. No wiem, że dla mnie zostawicie łapkę.
Czemu oni się biją? Tutaj, stary, są jakieś, patrz, bójki się zaczynają w ogóle.
Bójki jakieś...
Ludzie się zaczynają nie dogadywać.
No, coś tutaj fakt...
Stary, mi się wydaje, że nie wiem, że powinniśmy się pozbyć agresorów, bo oni przeszkadzają.
No, mi się też tak wydaje. Stary, trzeba wybudować więzienie dla niegrzecznych. Popatrz, zrobimy takie więzienie.
Jednego zdjąłem.
Co?
A to był czysty agresor, widziałem naprawdę, jak atakował.
Czysty agresor. Okej.
Patrz, Oliwier też. Kurde, Oliwier.
Stary, popatrz, ja tutaj zrobię więzienie dla niegrzecznych. Uwaga, więzienie dla niegrzecznych będzie tutaj. Pyk, ale proszę, proszę, nie.
Dawaj, ja zrobię skrat, czekaj.
Co?
Ja zrobię skrat, takie ładne.
Dobra, stary. Zrób skrat, ale... No dobra.
Dobra, czekaj.
Zrób skrat. Niech będzie skrat. Ja tutaj patrzę, ej, ale naprawdę, ej, nie, wiesz co ci powiem?
Robię.
Pomimo tej totalnej bezorganizacji, tutaj wychodzi coś w miarę fajnego.
No.
To cała wioska jest o tyle fajnie jednolita, że ej, tutaj nawet ktoś mostek jakiś robi. O co chodzi? Ej, popatrz, to jest coś, to ma skina Zebo.
<laughs> Faktycznie. Czekaj, bo do mojego więzienia, stary, wpadły niewinne osoby przez przypadek.
Ostatnio nagrywałem odcinek z Zebo. No oni się tam, stary, sami wpraszają. Jak, wiesz co, mi się wydaje, że jak oni chcą do więzienia, to niech se siedzą w tym więzieniu.
<laughs>
Może być. Może być, tylko oj, stary, jest problem, bo tego nie można potem niszczyć, nie?
Ale Oliwier tam powinien trafić, bo on właśnie agresorował, a... Kurde.
Agresorował, jak go w ogóle podsumował. <laughs> Dobra, stary, ja sobie wezmę po prostu różdżkę.
<laughs>
Pyk.
Co tu się dzieje, stary? To jest jakiś w ogóle najgorszy kryminał.
Oni sami chcą iść do więzienia.
Wszyscy się biją, stary.
No, sami chcą wszyscy iść do więzienia. Kurczę, ja nie wiedziałem, że mamy takich widzów, kurczę.
<laughs> Co tu się dzieje w ogóle?
Czekaj. Zamykamy ich. O, ty, Piterkowski. No niestety, fajne monumenty robiłeś, ale ja cię muszę zamknąć. O nie, bo oni tędy sobie wchodzą. O, wy skubańce, dobra, nie, no tak się bawić nie będziemy. Zrobię set 0. O i pyk, i teraz już nic nie zrobicie. I widzicie? No.
O, Piterowski został.
Ej, stary, tylko Piterowski został w więzieniu. Dobra, dobra, <laughs> stary, zostawmy go tu, nas tu nie było.
Piterowski.
To jest więzienie dla niegrzecznych, tutaj po prostu, no jakby, można ich trochę postraszyć. Tutaj co jest? D, zaraz, Dinked... Co? Nie wiem, o co tutaj chodzi. I co ten napis przedstawia?
Też nie mam pojęcia.
O co chodzi w tym napisie? Co tu jest napisane?
Nie mam pojęcia, coś kurde jakby od tyłu, albo czekaj, z drugiej strony może.
Albo z drugiej strony.
D, E, K, N, I, O.
Dekni?
Deknio.
Deknio? A gdzie tu masz? O, a faktycznie jest Deknio. Stary, nie wiem, to jest jakiś szyfr na pewno. Mi się wydaje, że ta wioska już po prostu wykształciła własny słownik. Już mają własny <laughs> język cywilny, stary.
<laughs>
Zaczęło się tylko od znaku.
Ty, ale nie jest źle, kurde, nie jest tak brzydko.
Nie, nie jest źle, jest, stary, mega fajnie. Szczerze mówiąc, nie spodziewałbym się, że 100 totalnie zdezintegrowanych ludzi będzie w stanie zrobić coś tak fajnego. Ej, tutaj w ogóle to jest jakieś rozwinięcie tamtego wcześniejszego motywu.
A patrz tutaj, stary, zobacz, tepnij się do mnie, zobacz, jak tutaj koleś ładnie buduje.
Mówisz?
No.
TP...
Czuks, dobra.
Patrz.
Stary, to jeszcze nic, popatrz, chodź za mną, chodź za mną, za mną, tutaj, stary, tu, tu, a dobra, bo ty się tepasz.
No.
To patrz, tepnij się, stary, teraz do mnie. Tu, patrz to. Patrz na drugie piętro tego domu. To ma jakiś wzór i to ma jakiś sens. I to daj placka buduje. Stary, dawaj, damy mu placka, damy mu placka. Ładnie buduje, to mu patrz. Placek, uwaga, chcesz placka? Trzymaj placka. Trzymaj placka, placek. No i proszę bardzo, no i chłopak spełniony, widzicie? Więc wy zostawcie też mi łapkę w górę, żebym był spełniony.
Patrz, jej, zjadł już, zjadł już.
No i dobrze, mam nadzieję, że placuś mu smakował. Tutaj w ogóle patrz, jaki kurde sufit, no tak powiem ci, że delikatnie sobie egzotycznie bym powiedział. Popatrz, stary, tutaj można wygłaszać mowy, oni własną hierarchię tutaj zaczynają tworzyć już. Dobra, Czuks, proszę cię tam siądź, siądź tam na dole, ja ci tutaj zaraz wymówię. A więc chciałbym wam powiedzieć, jako dowódca tego... Spadaj na Tanner. Jako dowódca tej wioski, że mamy problemy z zapasami. Skąd ty masz łuk? Łuk jest nielegalny, Czuks.
Nie mam łuku.
<laughs> No i miecz, złoty miecz jeszcze gorzej. Czy diamentowy, co ja gadam, jakiś złoty.
<laughs>
Możesz... To jest chyba jakiś przewrót! Nataner! O nie, Nataner. O nie, Nataner. Wiesz co mi się wydaje, że Nataner powinien pójść do więzienia. Nataner ewidentnie chciał zrobić zamach... Nataner. Nataner ewidentnie chciał zrobić zamach stanu. No niestety. Nataner <laughs> wylądował w więzieniu.
Patrz, jak oni się dostali do tego więzienia? Aha, wskoczyli co, tak zrobili sobie taki parkour.
No wskoczyli, bo im to zostawili drogę, stary.
Parkour do więzienia, z którego nie ma wyjścia. Patrz, i biją się jeszcze w środku.
Wiesz co, no faktycznie, tam jest ring, stary. No nie ma łatwo w pace, no trzeba walczyć o przetrwanie.
<laughs> Trzeba walczyć, nie?
<laughs> O nie, a tutaj, ej, patrz tutaj, co się wybudowało.
Stanowisko. Nie, ja ich wypuszczę, czekaj, ja ich wypuszczę, dam im klocka.
Ej, tutaj Miyuki-chan ewidentnie zerwała z Shikimotowskim. Pokłócili się o majątek. Kogo to jest dom? Czy oni mieszkają Dobra, nie, tam dalej nie nagrywamy. Wracamy. Mi się wydaje, że ogólnie w tym domku... Halo? Dzień dobry? To tutaj jest Akati. Dzień dobry. Czy mógłbyś tutaj rozgościć? Czy to jest coś ciekawego? No w miarę tutaj jest ciekawie, nawet bym ci powiedział. Ej, oni chyba nas tutaj nie chcą.
Fajnie.
Damianka! Damianka! Wypadł mi stąd. Ciebie tutaj nie chcemy. Nie, wiesz co? Mi się wydaje, że Damiankę też trzeba było dać profilaktycznie do więzienia.
<laughs>
Nie wiem, co o tym myślisz.
Kobieta?
Dobra. No stary, Damianka to hybryda kobiety. <laughs> O, co jest tutaj w...
Zebo.
Zebo, Zebo, zawsze wiedziałem, że jesteś głupi.
Zebo!
Co ty robisz?
Zebo!
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
To Zebo! To Zebo!
Co ty robisz, Zebo? Zebo, nie wolno tak. Trzeba grać z zasadami. A, ej, popatrz! Jak to wygląda po czasie! Co jest? To jest w ogóle stary jakaś...
Religie nawet się tutaj, stary, wykształciły. To jest po prostu przerażające, jak tutaj wszystko ładnie idzie. Zostało im, stary, 40 sekund budowania. I przychodzi tsunami lawy.
<laughs> Ej, to jest kościół taki trochę. Bez krzyża.
No, tak trochę coś w tym jest. Okej. No to, stary, w takim razie mi się wydaje, że fajnie by było zaraz tutaj lawę na nich zrzucić.
Ten tsunami, dawaj, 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 dawaj.
W tym celu. Dobra, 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 stary, to co, robimy to?
No, dawaj.
Uwaga na lawę. <laughs> Dobra, uwaga, start.
<laughs>
Pyk.
O Jezus Maria.
I teraz idzie, tak, popatrz, idzie stary tsunami lawy teraz na nich.
Rozleje się to po całości?
Właśnie mi stoper zadzwonił.
O nie.
Ej, ciekawe, stary, zobaczmy ich reakcję, zobaczmy ich reakcję. Czy oni widzą na tą lawę?
Jaki stoper? Stary.
No, znaczy, no kurde, minutnik, no stary, co cię to interesuje? Jesteś takim poprawnym humanistą, no to weź idź se na humana, ja jestem na informatyce, dzięki.
<laughs> Nie jesteś, skończyłeś szkołę, stary.
A patrz, <laughs> Ciapucia już patrzy, Ciapucia, w ogóle co to jest za nick? Ciapucia? Ciapucia, dobra, niech będzie Ciapucia. Patrz tam, tam! Ludzie!
Oni w ogóle się tym nie przejmują, oni w ogóle...
Patrzcie do góry! Lawa! Patrz, od razu się obrócili!
<laughs>
Jeb, nawet ktoś wyszedł od razu. <laughs> Staerin wyszedł od razu z serwera. Ej, stary.
Nie chciał się na to patrzeć.
Ale w ogóle, ej, wiecie co? Ale to miasto. Ej, tutaj faktycznie to jakoś fajnie. Ej, tu jest cała zagroda.
Ej, ale aż laguje normalnie.
Super chatka. Ej, no. Ale kozak, ale kozak, ale kozak.
Ja.
Dobra, lawa dalej się.
Coś to odwalił, stary. Ile tego jest?
No ja, stary, mój komputer się jeszcze trzyma, mam shadery.
Ha.
Patrz. I to tak, stary, będzie szło przez całą mapę. Wow. Okej, to będzie mocne, to będzie mocne. Dałem same palne składniki właśnie w tym celu, by wszystko dosłownie spłonęło. Zobaczmy tutaj pierwszy domek. No to już uciekli mieszkańcy z niego, jak widzę.
<laughs>
Tutaj oni jeszcze nie wiedzą, oni jeszcze nie wiedzą, co się święci.
A potem ludzie będą na samej i w jednym miejscu będą wszyscy, nie? To sobie w końcu.
Ej, ej, a oni tutaj dalej są w tym domku, lawa was zaraz dopadnie, ej, ziomki!
<laughs>
Lawa jest tuż nad wami, wyłaźcie stąd, szybko, lawa! Ej, ja im może zniszczę sufit, żeby zobaczyli. Patrzcie, lawa!
Oni w ogóle nie ogarniają.
Tu, na górze! Dobra, zalepię to, żeby nie było na mnie.
<laughs>
Wow, dobra, stary, co teraz się. Ej, to już jest po nich.
Nie, to już jest po nich, stary. Jak myślisz, przeżyją to? Nie, jest po nich.
Nie, stary, ja sobie wezmę gamę mode 3 już tylko.
Klopsik, patrz, on
Patrzę, czy tu to im w ogóle zacznie teraz to palić. Czekaj, game rule, do fire tick, zaraz, do fire tick, true. Dobra, teraz na pewno będzie ten i zobaczmy, gdzie już w ogóle sięgło to, popatrz, już te kolejne partie też.
Ale straszne. Co się dzieje teraz, stary?
Ej.
Jak to się nagle wyrenderowało wszystko.
No, ale patrz, jak idzie wszystko, całą wioskę po prostu bierze.
To jest koniec, to jest koniec.
Co robią ludzie? Ten się...
Pierwszy raz w ogóle coś takiego widzę w życiu, stary.
No, stary, na tym kanale łamiemy niekonwencjonalne pomysły, więc zostawcie suba, dobra, LS. I teraz powinno się to zatrzymać, już się nie będzie lało tsunami, tylko zostanie to, co jest. Wow! Jak to wygląda! Dobra, tutaj już, patrz, osoby wpadają pod lawę, o nie! Uciekaj!
O nie.
Nie, on nie da rady, on nie da rady. Popatrz, on prosto wbiegł pod lawę!
Widziałem to, no. To byli samobójcy jacyś.
No, samobójcy, no. Coś w tym jest. Teraz zobaczmy, ej, co tutaj? Tutaj, stary, wszystko jest pod lawą zatopione, wszystko się zaczyna palić. A, dobra, patrz na kolejne osoby, tutaj się jakieś palą.
Wiesz co, te osoby, które tam stoją, to po prostu chyba nie, że oni nie chcieli, tylko po prostu ich komputer już stwierdził, że to nie ten vibe.
Tak! <laughs>
<laughs>
Myślę, że to, stary, jest idealne wytłumaczenie, co jest. Czekaj, czy tutaj się ktoś chowa w ogóle? Nie, tutaj nikogo nie ma w tym domku. Gdzie oni są? Tam są pod lawą, ej. Masakra, masakra. Widzę, że teraz wszyscy tylko w lawie się respią. A ten tik-tak, tik-tak to cię chyba nie uratuje. Juleczka też się tutaj chyba próbuje uratować w wodzie. Niestety jest za płytko. Nie dadzą rady. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ej, tutaj...
Ej, dajmy, zróbmy im jakiś schron, stary, i ciekawy kto ogarnie, rozumiesz? I zobaczymy, kto wygra. Zróbmy jakieś schronienie, stary, z kobla, na przykład.
Czekaj, patrz. Z kobla?
Z żelaznymi drzwiami. No dawaj, ja tutaj buduję, tepnij się do mnie.
Stary, o nie! Do lawy niechcący się wtrąciłem. Dobra, ale patrzmy, tutaj zostały ostatnie osoby, które się jeszcze kampią tu.
Stary, ja buduję schronienie.
Ej, stary! Ej, kościół jako ostatni tutaj przetrwa. Patrz, ostatni bastion życia. Tam się coś w ogóle zamurował. Ej, całą mapę pożarło dosłownie. Lol, dobra.
Ej, no, już nawet nie zdążyłem tego schronu wybudować, sam że już jestem w lawie.
No, dobra, teraz zobaczmy, co się stanie z ostatnimi powstańcami. Czy ich też dopadnie los poprzedników? To będzie ciekawe. Ej, co on robi?
O nie, ja nic nie widzę.
Game Mode 3 sobie wpisz. Game Mode 3. Tutaj lawa się już chyba zaczyna powoli dostawać. Tutaj już widać, że kapie przez sufit. A ci tutaj na razie mają jeszcze ok, ale od góry już się zaczyna wszystko palić. Oho, czyli już powoli lawa zaczyna ich sięgać. Ten tutaj jest dobrze obunkrowany. Jak widać, wełna sobie w miarę radzi, pomimo swojej konsystencji, która by się wydawało jest wątpliwa. I niestety zaczyna się wlewać, on to próbuje ratować. A co u nich? Co u nich?
O nie.
Uwaga. To jest kratkę, stary, nad nimi. To jest już kratkę nad nimi. Nad nimi już się wszystko pali.
Ale patrz, trzymają się.
Patrzę teraz. No, trzymają się, trzymają. Ja teraz zrobię widok taki od dołu. Tutaj się pali kolejny domek. Tutaj nikogo nie ma. Nie, stary, już wszystkie inne osoby poginęły. No już wszyscy, stary, umarli poza tymi, co są tutaj. Ej, tutaj jest jeszcze jakaś osoba. Tutaj się też lawa do... Aha, tu jest ta. Mitsuki. Patrz, ej, ty w drzwiach się schowali.
No, też to jestem.
We dwójkę w jednych drzwiach są. <laughs> Julo GT.
Co ty gadasz?
No, masakra.
Ej, faktycznie, no. Ej, co to za skraj w ogóle jest?
Jaki skraj?
No jakby nic w ogóle widzę, stary, do samego dołu. Kratki. Wykopane.
Tak, no bo, no tak, no tak, no bo przenikasz ten, przez to. Ej, czekaj, oni się zaczynają palić tutaj wszyscy. Ona walczy z ogniem, coraz mniej miejsca jej zostaje do zabudowania się.
Jezu, jak to jest ciasno, aż klaustrofobii dostałem.
<laughs> Mi się wydaje, że te osoby tutaj będą miały naprawdę przegrapane, bo już ogień się powoli dostaje do środka.
Jeszcze ją uderzyłem przez przypadek.
Tutaj ktoś się wkopał pod dół.
Nie, ja ich uratuję, czekaj, ja to z kobla, stary, ja ich uratuję.
Ja! Nie, stary, nie ratuj ich, nie ratuj ich, nie ratuj ich, nie ratuj ich, stary. Popatrz.
Oni spłoną żywcem.
Patrz, Mitsuki, no tak, o to chodzi. <laughs> To jest najbardziej sadystyczna seria na polskim YouTubie. Nie, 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 nie rób tego, nie rób, nie rób, Czuks, nie można być dobrym, nie można być dobrym, nie można być dobrym. Nie można być dobrym. Set 0. Ty oszuście, Czuksy, skończony ty. Dobra, pyk. Teraz F3N. Dobra, oni sobie tutaj jeszcze jakoś radzą. A co u tych tutaj? Okej, ona się cały czas jakoś trzyma. Oni też tutaj siedzą w drzwiach. Fajnie się chyba bawią. Są otoczeni lawą. Jak tam w ogóle reszta wioski? Reszta wioski wygląda w tym momencie tak, jak widzicie, czyli no większość się spaliła, chociaż są jeszcze jakieś bloki, które się nie dopaliły. No ale prędzej czy później i tak to wszystko się spali, a tak samo tutaj. Tutaj widzę, że te bloki się palą od góry, więc one zaraz po prostu będą przepuszczać lawę, no. Na to wychodzi. No to jest... O, tutaj już się wkradł ogień, ale oni tutaj są rozmieszczeni w kilka osób, stary. Jestem ciekaw, jak długo...
Ej, długo się te drewno nie pali. O, zaczęło się, patrz, zaczęło się, stary. A nie gaszą to.
Nie, bo ono się cały czas pali, tylko stary, chodzi o to, że oni cały czas gaszą ogień. Oho, tutaj mają miejsce, przez które się może zaraz coś wlać.
Ej, to jest dobra taktyka.
A tutaj, jak idzie tym? Ona się cały czas sama trzyma. Oni też tutaj w tych drzwiach jakoś stoją. Mi się wydaje, że te drzwi to może być taktyka na wygraną. Chociaż ja nie wiem, czy drzwi się palą, czy nie. Wydaje mi się, że tak. Chyba powinny. A co ty, stary, o tym myślisz? Tak, palą się.
Chyba tak, no.
Chyba się palą, no. Kiedyś tak było w Minecrafcie, że się nie paliło wszystko, ale teraz już chyba wszystko. A dobra, ci się tutaj super trzymają. Stary, możesz tutaj nie cheatować? W sensie, ty tutaj widzę, Czuks, chcesz z nimi walczyć o przetrwaną, co?
Nie, nie, ja nic nie zrobiłem teraz.
Ej, tutaj w ogóle, stary, z tej ich wieży, no mało zostało. Naprawdę mało. Zobaczmy jeszcze tutaj. A, ej, co jest? Czy oni wybudowali jakiś tunel? Wow, ale się u nich akcja zaczęła, stary. Wszystko się u nich pali teraz.
Ej, faktycznie, no widzę, widzę. Ja pierniczę.
Wow. Spróbuję to zatykać wełnami. Tutaj się nic nie dzieje. Tutaj już się zaczyna to palić od w ogóle wszystkich stron. Oho. No to będzie miał Spring, jak on to ma nick?
O, teraz będą mieli ciężko.
Spring Raplord będzie miał teraz niespodziankę. Ja widzę, że tutaj w lawie pływasz.
Dobra. Ej, w ogóle fajnie by było, myślę, tą lawę tutaj usunąć. Czekaj, ja wiem. Game mode 1, dobra. Zrobię sobie tak. Pyk. I pociągnę to aż dotąd. Tutaj set 0. I patrzcie, teraz mamy widok tutaj na nich, jakim idzie. Możemy im kibicować. Ja jeszcze tutaj zrobię taki <laughs> daszek, żeby ta lawa na pewno nie wylewała się tam. Czyli zrobię sobie dotąd. Set 1. Ok. O nie, bo to musi być przecież... Co ja robię? Co ja robię?
O nie, co? Coś ty zrobił, stary.
Dobra, nie, nieważne, nieważne, już działa, popatrz.
<laughs>
I teraz, stary...
Nie, stary, zaś się to wylewa. <laughs> Patrz, zaś się to wylewa. A nie, nie wylało się, dobra.
Stary, nie, teraz mamy podgląd 2D, stary, na wszystko. Teraz już nic nam nie umknie. Wow. Oni się tutaj cały czas trzymają. Tutaj też widzę te same osoby. Coś mi się wydaje, że trzeba by było, wiesz co, zwiększyć teraz poziom trudności.
No.
Damy game rule, random tick speed powiedzmy 20 na początku, bo trzeba będzie...
No.
Dobra, nie, damy 50, żeby już to teraz szybciej się wszystko paliło.
No.
Tutaj widzę, że coś się zaczyna palić. Ta lawa już szybciej też płynie przez sam ten fakt. O, zalało tam kogoś, zalało go!
Jak tu walczą, patrz.
Bartosz, oj, zalało go niestety. Tutaj kolejne osoby siedzą, wiesz co teraz robimy? Tick speed 100. Uwaga. Teraz się wszystko będzie, stary, ekstremalnie szybko palić. Naprawdę, teraz to będzie po prostu prędkość światła. Więc zobaczmy, tutaj jak się lawa powoli do nich dostaje, no tutaj już się zaraz niestety wszyscy wypalą. Próbuję chyba schodzić w dół. No już dach nad głową mu zabiera. O, lawa się wlała tutaj!
O nie.
O, okej, zaraz to jeszcze bardziej przyspieszę, bo mógłbym jeszcze tak przyspieszyć, żeby od razu się spalili, ale o, niestety!
Patrz, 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 patrz.
No, taktyka na drzwi, taktyka na drzwi. Tutaj ich powoli już od każdej... Patrz, wylała się lawa! Wow! A jednak nie byli w stanie obronić tego.
A ten koleś z tymi drzwiami wygra chyba. Uda mu się, no.
Mówisz?
To jest najlepsza taktyka, teraz się tak patrzę, co oni kminą.
Wow, patrz! Julak odpadła!
Dobra, zostali ci dwoje z drzwiami.
Dobra, to teraz, stary, trzeba przyspieszyć, jeszcze dwukrotnie myślę.
Klopsik. Klopsik stary został, czaisz?
Klopsik, no popatrz, patrz, patrz, na nim jest lawa!
Ginie, klopsik ginie. A nie, żyje.
Nie, jednak nie, jednak nie. Dobra, stary, to zwiększymy, damy na 400 tick speed teraz. Teraz już naprawdę, teraz już ekstremalnie szybko, tak mi się wydaje. Chyba że nie, to zrobię tak, tick speed powiedzmy 2000. 2000 to już ostatecznie, uwaga. Teraz to już naprawdę szybko to powinno polecieć. Zobaczmy, w jakim tempie się to w ogóle pali. Ej, wiesz co, stary? O dziwo, Nie widzę, żeby cokolwiek się paliło.
No.
Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale wydaje mi się, że może być w tym coś głębszego. No dobra, więc wydaje mi się, że dzisiaj mamy dwóch zwycięzców. Jest to Klopsik 81 i String Trap Lord. Więc słuchajcie, widzowie, zostawcie koniecznie łapkę w górę.
<laughs>
Pamiętajcie, żeby oglądać filmy. Filmy są codziennie o 15 i znaczy o 15, kiedy jest szkoła, i o 10, kiedy nie ma szkoły. Więc subskrybujcie, lajkujcie, piszcie, co byście chcieli zobaczyć z widzami. Bawcie się, no i pa pa!
Na razie, hej.